10-minutowy trening ramion. Teraz czas na ramiona.
Okay, it's time for arms. Now, I'm going to be using some bottled water.
Będę używać butelki z wodą.
She's going to be using some tins of soup.
Ona użyje puszki z zupą.
You can use whatever you want in your house.
Używajcie w domu, co chcecie.
Let's stretch it out.
Rozciągamy ramiona.
Be prepared to burn.
Przygotujcie się na niezły wysiłek.
<laughs> It's going to be fun, though. It's going to be a nice, fun burn.
To będzie fajny wysiłek.
Make sure you really stretch it out beforehand.
Ale najpierw rozciąganie. Czujecie już to?
And the other side, you can feel it already.
No właśnie. To tak zwana cisza przed burzą.
<laughs> Is that what you just said? <laughs>
Będziemy robić serie jednominutowe.
Oh, nice, the calm before the storm.
Ciała napięte. Zaczynamy.
You know, this is all going to be in minutes.
Weźcie butelki z wodą albo nie.
Remember to keep your core tight.
Puszki z zupą albo nie.
Here we go.
Dobra, gotowi.
Get your waters or not, or your tins of soup or not. Are you ready? Here we go. And one.
Zaczynamy. I raz.
A nice rhythm going. We're going to be here for a whole minute.
Złapcie dobry rytm, bo będziemy ćwiczyć całą minutę.
Going to go by quick, though.
Ale szybko zleci.
I think these bottles of water are like £2 each.
Każda butelka z wodą waży chyba z kilogram.
Wow. Why did I do that?
Po co ja je wzięłam?
Oh, it's going to feel good.
Ale przyjemnie.
<laughs> After we've done a minute of this, we're going to stay doing step, dig, step, dig, but alternate.
Po minucie będziemy robić krok, palec, krop, wykop na przemian.
You all right behind me?
Z tyłu wszystko w porządku?
Good.
To dobrze.
Remember to breathe, keep your core tight.
Oddychajcie. Ciało napięte.
Halfway there.
Połowa już za nami.
Oh, this is going to be murder.
Padniemy po tym.
I love it.
Uwielbiam to.
Make sure your elbows are locked in.
Łokcie zablokowane.
And 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Alternate. Ah, keep it going.
Na zmianę. Dalej.
Kind of feels weird doing that right now, doesn't it?
Dziwne uczucie robić coś takiego.
<laughs> Same arm as leg.
Tak samo ręce i nogi.
My arms and your arms will be thanking us all in exactly 9 minutes or 8.5 minutes.
Moje i wasze ramiona będą wam wdzięczne za dokładnie 9 minut. 8,5.
Yeah, tell me about it.
Mów do mnie jeszcze.
After this, we're going to go up over our head.
Potem będziemy podnosić ręce nad głową.
Keep your core tight, halfway there.
Ciała napięte, już połowa.
I see.
Widzicie? Dajemy radę.
We're getting through it. We're pounding through it.
Wytrzymujemy.
Keep those knees bent.
Kolana ugięte.
By keeping your knees bent, it engages the bum.
Uginanie kolan angażuje pośladki. Niech pracują.
Get the bum popping. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, over the head.
I nad głowę.
Make sure these elbows stay up.
Łokcie w górze. Niech nie zwisają.
Don't want them hanging down, hanging out.
Ale przyjemnie.
No way.
Sięgaj.
Oh, that feels good. Reach up as well.
Czujecie to?
You feel it?
Dobrze o tym właśnie mówię.
Good!
Oddychajcie.
That's what I'm talking about. Remember to breathe.
Can't wait to drink this water, actually.
Nie mogę się doczekać, aż wypiję tę wodę.
Halfway there. <laughs>
Połowa za mną.
Then we're going to do alternates in a second.
Za chwilę robimy na zmianę.
Let me count you down in a minute.
Zaraz będę odliczać.
Keep that bend in the knee going.
Niech ugięte kolana pracują.
Oh, feel that.
Czujecie to?
Wow. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Alternate.
Na zmianę.
Wow. Wow, wow, wee, wow. Oh my gosh.
O rany. Oddychajcie. Mocno.
Oh, breathe it out. Pound it out. Oh, get all that anger and energy going.
Poczujcie tę złość i energię.
Come on, you can do it.
Dalej, dacie radę.
We take the arms down after this. You'll be thankful.
Opuszczamy ramiona. Będziecie mi potem wdzięczni.
Come on, we're nearly there. We're nearly done with this. Wow. Keep those elbows up.
Już prawie koniec. Już prawie. Łokcie w górze.
Halfway.
Już połowa.
Yes. We're wearing those crop tops, those sleeveless tops.
Będziecie nosić krótkie topy i koszulki bez rękawów.
Oh, yeah.
Dalej.
Come on.
Już prawie.
Nearly there. Wow, feel that burn.
Poczujcie tę pracę.
Jeez.
O rany.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oh! No stopping. Moving on to the next one.
Nie zatrzymujemy się. Dalej.
We're going to take it back like this. Are you ready?
Teraz noga w tył, w ten sposób.
6, 7, and 1.
Gotowi? 6, 7 raz i łokcie blisko tułowia.
Keep your elbows into the side.
Minuta na to.
Or a minute here. Or you're going to feel that burn in that leg too.
Poczujcie, jak nogi pracują.
<sighs> I like a bit of sweat.
Lubię pot.
Makes me feel like I've really done something.
Czuję, że naprawdę coś robię.
Keep that stomach in.
Brzuch wciągnięty, pośladki pracują.
Oh, I feel that burn on that butt. Make sure your leg goes straight back.
Noga prosto w tył.
Ooh, you feel that leg? Jeez.
Czujecie ją?
Halfway there.
Już połowa.
Remember to breathe.
Oddychajcie.
<sighs> Oh, yeah. Oh, yeah. <sighs> 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Keeping it here, we're going to go straight out to the side.
A teraz noga i ręka w bok. W ten sposób.
Are you ready?
Gotowi?
Here we go. Let's go.
Zaczynamy dalej.
Still keeping that burn right in that butt.
Pracujcie pośladkami. Plecy prosto.
Back up straight.
Ah, I like it.
Lubię to.
<laughs> Come on, it does feel good, doesn't it?
Dalej. Przyjemnie, prawda?
Yeah! <laughs> Yeah, see? Halfway there.
Już połowa.
Halfway. Yeah. It's gonna go quick.
Szybko zleci, przyrzekam.
Promise you. Ah, feel that burn.
Ale wysiłek.
Ha, ha, ha. 10, 9, 8, 7, 6, you can do it.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1. Oh, yeah. On to the next side.
Teraz druga strona, bez przerwy.
Stopping. Here we go.
Zaczynamy.
Let's bend our knees and we're gonna go back.
Kolana ugięte i w tył.
Here we go. And one.
Łokcie przy ciele.
Keep those elbows in. Do you all have a nice, shiny, sweaty glow on?
Wszyscy fajnie się świecimy od potu.
Yeah? I do. I can feel it dripping off me.
Czuję, jak ze mnie spływa.
<laughs> Keep that knee bent.
Kolano ugięte.
Stomach nice and tight.
Brzuch wciągnięty. Już połowa.
Halfway there. Come on. You're gonna thank me after.
Dalej.
Yes. Ha. Ha. It's water slipping out of my hand.
Będziecie mi potem dziękować.
<laughs> So sweaty. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Out to the side. No stopping. Here we go.
Teraz w bok, bez zatrzymywania. Dalej.
And 1.
I raz.
Ooh, that burns.
Ale wysiłek.
This is my weaker side.
To chyba moja słabsza strona.
Must be. Wow.
Ale boli.
Oh, that hurts. Wow. I'm gonna moan the whole way on this side.
Będę jęczeć do końca tej strony.
Ow, ow, ow. <laughs> Wow. Pound it out. Ah, halfway there.
Mocno, już połowa.
Thank you.
Dziękuję.
You can do it.
Damy radę.
We're nearly there.
Już prawie koniec.
Wow, this water just does not want to stay in my hand.
Woda nie chce mi zostać w ręku.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Good job.
Dobra robota.
Moving straight on.
I od razu zaczynamy w górę, w bok, w dół i w bok, w górę, w dół.
We're going to go up, out, and down. Out, up, down.
Jasne?
Got it? Got it? Let's do it. Here we go.
Jasne, do roboty.
And 1, 2, 3.
Raz, dwa, trzy.
1, 2, 3. And 1, 2, 3. Woo.
That kills. Keep your knees nice and soft.
Ale zabójcze. Kolana miękko.
Stomach in. Is
Brzuch wciągnięty.
that my breathing song?
Podoba się wam mój oddech?
<laughs> I find it helps when you breathe like that. I don't know why.
Widzę, że takie oddychanie pomaga. Nie wiem czemu.
Halfway.
Już połowa.
Ooh. Feels good.
Ale dobrze.
Nearly done 9 minutes. Can you believe that?
Prawie 9 minut, uwierzycie?
Told you it'd go quick.
Mówiłam, że szybko zleci.
Yeah, this is our 9th minute.
To nasza 9.
One more minute left.
minuta. 1 minuta do końca.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Good job. Last exercise.
Dobra robota. Ostatnie ćwiczenie.
In and out.
W bok i powrót.
Keep your elbows tight, knees soft, stomach tight, and bum bum tight.
Łokcie blisko ciała, miękkie kolana, brzuch wciągnięty i pośladki napięte.
Here we go.
I zaczynamy.
And 1, and 2, and 1, and 2. Control it.
Kontrolujcie to.
Elbows in.
Łokcie blisko.
Oh, I can actually feel my legs burning too.
Czuję też moje nogi.
We're going to be so totally fit after this.
Wszyscy będziemy w naprawdę świetnej formie.
Trust me.
Zaufajcie mi.
I like that title.
Podoba mi się ten tytuł.
I'm feeling it.
Czuję to.
Burn, baby, burn. <laughs> Yeah. Halfway. I feel like I've taken a shower.
Już połowa. Czuję się, jakbym wzięła prysznic.
Oh, it's nearly over. We've done 10 minutes.
10 minut za nami. Prawie.
Nearly. Ooh, yeah. 10, 9, 8, 7, <laughs> 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
I hear the relief. We did it!
Ale ulga, udało się nam. Mam ochotę wylać tę wodę na siebie.
Myself.
Dobra robota.
Nice work.
Wersja polska na zlecenie grupy onet.pl Synthesis Media. Tekst Aleksandra Halkiewicz. Czytała Agnieszka Grankowska.